Siemanko, witam wszystkich ponownie na kanale Pykam W Retro. Dzisiaj będzie, proszę Państwa, pierwsza recenzja. Pierwsza recenzja na tym kanale gry na Nintendo 64. W ogóle gry. Mianowicie Banjo Kazooie. Gra, do której mam wielki sentyment. To jest jeden z dwóch pierwszych tytułów, z którymi się zetknąłem na tą platformę. Pierwszym był GoldenEye, słynny GoldenEye. Druga pozycja to właśnie ta gra. Gra przygodowa, 98 rok. Naprawdę potrafi nauczyć dzieci angielskiego. Dlatego polecam i zapraszam do oglądnięcia materiału krótkiego, bo krótkiego, ale o tej grze. Hej! Premierę w 1998 roku na platformę Nintendo 64. Gra doczekała się jeszcze kontynuacji oraz jednego spin-offu w postaci gry wyścigowej. Jeżeli chcecie teraz zagrać sobie w tą grę, zapraszam i na platformę Xbox, ponieważ tytuł ten oraz jego następstwa miały swoją premierę na Xbox 360. Ok, kim jest Banjo? Banjo w ogóle miał swoje pierwsze cameo w grze Diddy Kong Racing. Nieodłącznym jego towarzyszem jest ptak o imieniu Kazooie, ponoć jest to samica, która zawsze siedzi mu w plecaku. A o czym jest sama gra? Fabuła traktuje o porwaniu siostry Banjo Tooie przez złą wiedźmę Gruntildę w celu pozyskania jej urody i staniu się samej najpiękniejszą istotą na całym świecie. Podczas gry odwiedzamy różne krainy, rozwiązujemy różne łamigłówki po to, by uratować siostrę Banjo. Gra ma elementy platformowe, a akcja gry gwarantuje mega zabawę podczas grania. Sam świat jest malowniczy, przemierzamy wiele różnych krain, zimowych, letnich, kanały, dżungle i tak dalej. Polecam grę przede wszystkim dla najmłodszych, ponieważ potrafią dzięki niej nauczyć się języka angielskiego. Sam osobiście miałem 10 lat, siedziałem ze słownikiem i wertowałem go i tłumaczyłem pojedyncze słowa bądź całe zdania. I człowiek się dzięki temu czegoś nauczył. Także przyjemne z pożytecznym. Polecam wszystkim rodzicom. Mam nadzieję, że materiał spodobał się Wam. Zachęcam do zagrania w tą grę. Dzieci uczą się dzięki niej bardzo angielskiego. Miałem 10 lat, kiedy to grałem, więc progres był duży. Siedzenie ze słownikiem i nauka poprzez zabawę, poprzez grę. Zagracie sobie tę grę na Xboxie bądź na Nintendo 64, jeżeli macie. Ewentualnie emulator. Też polecam. Także trzymajcie się, zostawcie suba, lajka. Znajdziecie mnie na Facebooku, na Twitchu też coś tam streamuję, no równocześnie na YouTubie oczywiście. Pozdrawiam Was, trzymajcie się i do zobaczenia następnym razem. Hej!